O, z nieba mi spadła paczka z Temu. Zobaczmy, co jest w środku. Żeby było ciekawiej, moja dziewczyna będzie uczestniczyła w rozpakowywaniu rzeczy i będzie zgadywała, do czego one służą. Co tam masz jako pierwsze?
To jakieś rybki.
No byłaś blisko, ale nie są to rybki, a są to raczki.
O!
Walą? No to dobrze, na oko nie będą skuteczne takie śmierdziuchy i zobaczcie, tutaj są takie nedrigi, czyli właśnie do tego, aby stała przynęta, jak leży na dnie.
Halo.
Jak myślisz, co to jest?
No myszki.
No myszki, zobacz, tutaj jest ich więcej, są różne kolory i będą służyć nam do łowienia w gorących dniach letnich z powierzchni szczupaczków. Myszki są na tyle dobrze wykonane, że mają haki offsetowe, dzięki czemu jak rzucacie w największe ziela, to się nie czepiają i nie zahaczają.
Czy to będzie dobre na łowisko z dużą ilością zaczepów?
Dokładnie tak, coraz więcej kumasz.
A co to w ogóle jest?
To jest do podbierania rybek i zobaczcie, jaki mały, komfortowy podbieraczek mobilny.
Tak, powyginać.
Tak, można go zniekształcać dowolnie, może przybierać różne kształty i dodatkowo jest leciutki, poręczny i mobilny. Gumowana siatka i chyba jakiś pływaczek, więc powinien się unosić na wodzie.
A co to za fotki?
Nie, to nie są grzechotki, zobacz, to są haki z obciążeniem, czyli główki jigowe. Tutaj są akurat takie półtora gramowe, a tu są dwugramowe. Mocne haki, fajne obciążenie, lekkie. Czyli na leniwe letnie rybki można stosować takich lekkich główek jak najbardziej i zbroić przynęty gumowe.
No to może tutaj będzie jakiś naszyjnik.
Hehe, dobre. No naszyjnik to nie jest moja droga, ale zobacz, szczypce. Odblokowujemy je tak i można wyciągać przynęty głęboko z pyska ryby. Lub na przykład rozginać kółka łącznikowe. Ogólnie jeszcze trochę rzeczy zostało nam do rozpakowania, ale to już zostawimy sobie na kolejnego TikToka. Pamiętajcie, żeby używać tego kodu, aby zyskać produkty w zasadzie za darmo, jeśli jesteście nowymi użytkownikami Temu.